Witam serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Cieszynie. Cieszyn rządzi, że tak powiem, jeśli chodzi o ilość otwartych restauracji. Kolejna restauracja w Cieszynie się otworzyła. No, ma trochę trudniej, bo akurat jest otwarta na ulicy Głębokiej, która jest no teraz remontowana i ciężko, ciężko tutaj, ciężko jest w ogóle tu się dostać. Ale myślę wszystkich tych, którzy chcieliby skorzystać, zjeść coś smacznego, to zapraszamy do Cieszyna. Restauracja Pycha Micha jest już otwarta. Siedzi tam już też Tomek i Artur. Za chwilę pogadamy z właścicielami. Ja jak zwykle zachęcam wszystkich tutaj naszych lokalnych mieszkańców do, do tego, aby abyście... Momencik. Coś mi gimbal nawala. Zachęcam was do tego, abyście... O, jestem, jestem. Jest tu problem z zasięgiem. Jesteśmy właśnie tutaj. Przeprowadzimy taką króciutką rozmowę może jeszcze z właścicielami. Jak to się stało, że oni się zdecydowali do, do tego, aby otworzyć lokal. Przypominam, jesteśmy w Cieszynie. Kurde, jak mnie to denerwuje, że to się nie da... O, jest. <laughs> O. E, Witajcie serdecznie. Rozmawiam z...
Dawid Chrapek.
Mama, Barbara, Basia, Basia, mama Basia.
Mama Tak. Mamą, tak? Ja sobie tutaj przedłużę jeszcze mikrofon. No, co sprawiło, że, że otworzyliście restaurację i jak tutaj wygląda u was możliwość zamówienia jedzenia?
Normalnie można usiąść, zjeść na miejscu.
Piwko się można napić?
Piwka się można napić zimnego, lanego, regionalnego naszego cieszyńskiego.
Mhm.
Także zapraszamy.
No, chciałem tutaj dodać, że jest dzisiaj poniedziałek. Zazwyczaj w naszym kraju tu w poniedziałek to wszyscy jeszcze chyba o, odpoczywają po niedzieli, ale, ale myślę już od wtorku restauracja ruszy, bo dzisiaj jest tak no słabiutko, jeśli chodzi o, o widownię. <laughs> Trudno by to nazwać widownią, ale powiedzcie jeszcze, co, jakie macie specjały w kuchni, co można fajnego u was jeść?
Kuchnia domowa taka cieszyńska, mieszana, w zasadzie wszystko. Jak ktoś coś, każdy znajdzie coś dla siebie, dla dzieci, dla dorosłego, jakieś placki z blachy, tam makarony, nawet hamburgera, jak ktoś będzie chciał, także zapraszamy.
Mhm.
Dla każdego się coś znajdzie.
A jak...
No przestań, no, też coś konkretnego.
Jak?
No, golonka, kotlety schabowe.
No właśnie. Czyli takie, takie dania dla prawdziwych facetów.
Na tak.
Tak, także jak,
Też.
Takie stare polskie.
jak jest kąsek, kąsek chłopa, to też może tutaj przyjść. A jak, jak, jak u was stawiacie na tutaj na bezpieczeństwo odnośnie tutaj no, tych norm yy, covidowych, niecovidowych?
No akurat nie do
Znaczy, myśmy się otworzyli w zasadzie parę miesięcy temu w tych wszystkich normach covidowych, także one są dalej przestrzegane. Tutaj nie jest nic łamane, ani takie jak są te restrykcje, takie one są. To, że się otworzyliśmy, zmusiło nas do tego cała ta finansowa sprawa, no po prostu wiadomo, o co chodzi.
Mhm.
Sytuacja życiowa, no dokładnie.
No, dokładnie.
No, a jaki jest odzew ludzi, zainteresowanie na, na dzień dzisiejszy, tak?
A jeszcze
Zainteresowanie jest duże, są rezerwacje, wszyscy tam znaczy popierają, chwalą, ta, wszyscy, wiadomo, każdej tej normalności
bardzo dużo wsparcia, tak, od ludzi ogólnie. Tak, dostajemy.
potrzebują.
No ale to na razie na weekendy, a przez tydzień, jak to wygląda przez tydzień?
Nie, nie, no też, tylko że wiadomo, w mniejszej ilości przychodzą, bo byli ludzie dzisiaj, nie?
Tak? Tylko przez tydzień też nie możemy powiedzieć, bo to jest cały jeden dzień, nie?
Tylko, tylko, tak, tak.
Dzisiaj, także to
No, my dopiero drugi dzień, no to co powiemy. <laughs> No, ale już są zamówienia, zaczynają się już na środę, już na piątek, sobotę, niedzielę rezerwacje, nie?
Poza tym...
Już się zaczynają, nie?
Tak, tak. Poza tym też ważna kwestia jest taka, że ta bezwładność to, to chwilę też trwa, zanim ludzie się oswoją ze świadomością, że tutaj coś jest, bo do wielu ludzi informacja nie dotarła być może jeszcze, nie?
Tak. Większość ludzi, którzy tak, którzy przychodzą, to pytają się, czy mamy, czy faktycznie można zjeść na miejscu, jakby nie, nie, nie dowierzają, że mogą jeść, nie?
Tak, tak. No i zaplanują sobie i przyjdą, nie?
Tak, tak.
Poza tym, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, mówicie, że poniedziałki to nie jest dla gastronomii jakiś super termin, nie?
No, różnie właśnie bywało, no różnie, takie, takie chyba
Tak, tak.
raczej nie idzie.
najsłabsze. A my jeszcze mieliśmy przed tym, przed, po, po otwarciu, przed zamknięciem, że tak powiem, poniedziałki wolne.
Aha.
No, przynajmniej ten jeden dzień mamy tutaj wolny, więc no, od kiedy nas zamknęli, czyli od października robimy na okrągło, siedem dni w tygodniu.
W ogóle, no.
Okej.
Tyle wytrzymaliśmy te trzy miesiące.
No i wytrzymaliśmy trzy miesiące i, i musieliśmy się otworzyć.
A powiedzcie, a po, powiedzcie, jak, czy, jak bardzo na waszą decyzję wpłynęło, wpłynęło otwarcie innych knajp w Polsce i w regionie, albo w regionie i w Polsce?
<laughs>
Czy, czy ich akty odwagi, powiedzmy, były dla was inspiracją do tego, żeby pójść w podobnym kierunku?
No na pewno. Na pewno, na pewno gdzieś to tam śledziliśmy, patrzyliśmy, no bo, no bo człowiek nie wie, co ma zrobić, jakie ma prawo. Właściwie teraz już nie wiadomo, który, w którą stronę.
Wszyscy się uczymy swoich praw teraz.
No dokładnie, dokładnie.
W chorych czasach.
I, i właściwie no to tak wiadomo, że no najgorzej ma ten pierwszy.
No, tak.
<laughs> Gdzieś tam.
Bitwa została przyjęta, bitwa o wolność została rozegrana na placu teatralnym.
Tak, tak. Tak, a my, a my, a my po prostu już nie mamy wyjścia, my już nie mamy wyjścia. Nas, nas żadne właśnie tam tarcze nie obowiązują, jako że nowa firma otworzona w dwa tysiące dwudziestym roku nigdzie, po, pomimo że właśnie ja osobiście śledziłam nieraz, słuchałam nieraz, yy, Wręcz szukałam, żeby cokolwiek gdzieś tam było, bo my byśmy bardzo chętnie gdzieś też trochę odpoczęli. Niestety nie. Nowe otwarte firmy tam w dwa tysiące dwudziestym roku nie jesteśmy w ogóle gdzieś tam brani pod uwagę.
Tak, bo może,
W ogóle.
może zaznaczmy jeszcze, że firmy, które nie wykazują strat, bo firma, która została otwarta w dwa tysiące dwudziestym, nie jest w stanie wykazać strat, co jest podstawą do tego, żeby udzielić pomocy.
Tak.
Nie jest w stanie wykazać strat z zeszłego roku, bo nie istniała. I wy jesteście takim przykładem, że po prostu nie wykazujecie strat, więc nie kwalifikujecie się na pomoc.
Dokładnie. Dokładnie. My...
A jesteście w tym najgorszym okresie, bo tak naprawdę ta, ta cała górka inwestycyjna dopiero jakby no, spłacacie kredyty.
No jest przed nami.
Tak, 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 tak.
Tam była, wiem, że w tarczy jedno takie, taka yy, bodajże z dopłat do wynagrodzeń na, dla, dla tych, co było odnośnik miesiąca do miesiąca.
Spadek, czterdzieści procent trzeba było wykazać.
Spadek tylko czterdzieści procent.
Znowu było trzeba spadek wykazać, ale to nie idzie wykazać, bo
Ale i to był, nie, nie, i to był tylko spadek miesiąca do miesiąca. Nas to nie obejmuje.
w zasadzie walczyliśmy.
Jeśli byłyby już dwa miesiące, to może, ale
Walczyliśmy z tym wszystkim, walczyliśmy po prostu, żeby coś robić, każdego dnia tu byliśmy i przez to ten spadek nie był czterdzieści procent po prostu.
no my mieliśmy trzydzieści coś tam z hakiem, no więc
No i znowu nic nie dostaliśmy, także po
Aha.
my jesteśmy z każdej strony miny.
prostu jest to...
Pomimo, że spadek z miesiąca na miesiąc jest trzydzieści, dwadzieścia procent, więc jak, jakiś tam, no.
W zasadzie wychodzi na to, że lepiej byłoby się zamknąć i coś dostać, zamknąć, po prostu nic nie robić i chyba wtedy byśmy dostali.
To znaczy nie, nie.
Minimalizować straty.
No to, no, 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 no.
Ale w naszym przypadku jest to nie, nie, znaczy nie, nie, nie.
Tylko że są koszty znowu utrzymania.
U nas jest to niemożliwe przez to, że jesteśmy młodą firmą. I tak nam to nic nie da.
No tak. No tak.
Także początki są trudne, ale myślimy, że teraz no, ta iskierka już na tyle się w Polsce roz, roz, rozpaliła, że, że wszystko to ruszy normalnie. E, przypominamy, że tutaj, a ja może jeszcze pokażę, że tu jednak też właściciele stawiają e, jednak na te wszystkie wytyczne, żeby ci, którzy gdzieś tam się jeszcze obawiają, zobaczcie, lokal jest naprawdę ładny. E, tu wam pokażę, jest dużo miejsca, mamy dzisiaj poniedziałek, jest taki wystrój, no ładny, naprawdę tu tak przyjemnie. E, mają tu też nasze piwo lokalne e, z Cieszyna, także duży plus. Jest też lane, no także można się napić piwka lanego, jak ktoś yy, lubi. A jeszcze wam pokażę, że tu jest jeszcze druga sala. Tam już jest fajnie na dole, tam na dół niestety nie zejdę. Eee, spróbuję zejść na chwilę na dół, żeby wam pokazać, ale może się stracić zasięg, więc jak coś to no, wrócę zaraz. Być może, zobaczcie, tutaj na, na dole jest naprawdę przytulnie. Eee, tutaj to jest odnowione, są, jest, wystrój jest taki naprawdę, no, takich starych tutaj wszystkich murów, tak jak było kiedyś. Naprawdę fajny lokal, więc zapraszamy do Cieszyna i to już druga restauracja, przypominam, w Cieszynie. Udostępniajcie tą wiadomość Bo tak jak mówię, ten lokal jest tutaj na głębokiej rozkopanej, więc ludziom może niekoniecznie się tu chci- chcieć chodzić tą ulicą, bo no tutaj trwa remont. Tomek jeszcze tam trochę pogada z właścicielami. Myślę, że to na tyle na chwilę obecną. Przypominam, o tutaj Grzegorz Sawicki, piwko dobre. E, przypominam, Cieszyn, ulica Głęboka, Głęboka dwadzieścia dziewięć. To jest też bardzo blisko w sumie, jakbyście chcieli przejść do restauracji U Trzech Braci, to zapytajcie, na pewno was też pokierują.
Możemy jeszcze powiedzieć, że jak u trzech braci by nie było miejsca, no to śmiało można wpadać tutaj, bo to jest naprawdę kawałeczek dosłownie.
To jest tylko pod tym, nie?
I pamiętajmy, pamię, jeszcze ważna rzecz, jeszcze ważna rzecz powiem tylko, bo tutaj tworzy się taka, taka symbioza.
Ja jeszcze wam...
To jest bardzo fajne, że to jest bardzo fajne, że Tomek z Trzech Braci, Tomek Kwiek, właściciel, przyszedł już tutaj kilkukrotnie, udzielił wam, udzielił wam informacji. W obrazku widzicie, Waldo każe mi tutaj, Waldo każe mi zobrazować to, zwerbalizować to, co widzicie. Palec wskazuje tunel, który można przemieścić się z Trzech Braci do, <laughs> do, pichy, do Michy Pychy. W klapka można, w klapkach można.
Ale chyba wprost będzie ich ogródek.
Tak, no tak, jak sobie wynegocjują. I teraz chodzi o to, że tu się tworzy coś fajnego, bo niby są konkurencją, ale, ale, ale tak naprawdę konkurencja, z konkurencją trzeba umieć żyć. Konkurencja to nie jest coś, co należy zwalczać, to, z tym, to trzeba wykorzystywać, bo wszyscy tutaj tworzycie jakąś wspólnotę, która rzeczywiście ma na celu no, poszerzanie oferty Cieszyna tak naprawdę, nie?
No tak.
Im, im, im ona będzie, im, im, im ta oferta będzie, im ta oferta będzie bogatsza, tym więcej ludzi tu będzie przyjeżdżać.
Nie, nie, nie.
I teraz Tomek na przykład wam przyszedł tutaj i, i udzielił wam jakichś informacji, porad, żeby was wesprzeć, wsparcia.
Wsparcia, tak, dokładnie.
Już, już wymieniacie się informacjami, macie dostęp do informacji, dzięki temu również służby, służby, które tutaj się pojawią, będą miały do czynienia z bardzo merytoryczną rozmową. Taką, no tutaj są ludzie, którzy mają świadomość swoich praw, wiedzą, jak wyglądają procedury i, no i będą wymagać tego, żeby tutaj nie doszło do nadużyć. To jest bardzo istotne, także no ja kończę, przekazuję pałeczkę Waldowi.
Dobra, ja wam jeszcze przypomnę teraz na koniec taką sytuację, że mamy dzisiaj... Co dzisiaj jest?
Dzisiaj jest poniedziałek dwudziestego piątego.
Poniedziałek, tak. W zeszłym tygodniu, w, albo nawet ponad zeszłym tygodniu otworzyła się restauracja w Ustroniu.
Więc miejcie to na uwadze, że i tam nie było ani policji, ani sanepidu. Później otworzyła się Brenna. Nie było tam ani policji, ani sanepidu. Teraz otworzyła się już przedwczoraj, tak? Czy wczoraj? Wczoraj się otworzyła kolejna restauracja w Cieszynie. Nie było tutaj ani policji, ani sanepidu. Więc no, można to sobie interpretować na różne sposoby. Ja na dzień dzisiejszy interpretuję to tak, że <laughs> właśnie tutaj Tomek mnie, że po prostu chyba faktycznie nie mają już pomysłów, co wymyślić, żeby zakwalifikować to jako coś nielegalnego. Przypominajmy, że jeszcze do niedawna te lokale były traktowane jako kryminaliści, przyjeżdżała do Cieszyna policja. Dzisiaj już tych wizyt nie ma u nas w Cieszynie, więc miejmy nadzieję, że już nie jesteśmy traktowani jako te złe osoby, które chcą mieć co? Problemy z prawem, tak? My naprawdę jesteśmy za prawem, za policją, więc jeszcze raz, udostępniajcie tą wiadomość, możecie tego dłuższego live'a też udostępniać u siebie. E, tutaj jeszcze jedno pytanie, e, tak już przełączę. E, Godocie po naszemu tutaj? O, czekajcie. Jak bez jaj? My tu, my tu są steloki, a wyście są steloki?
Ja.
Są też Stela, no.
No to widzicie, oni tu też godają po naszemu, także przychodźcie tutaj. <laughs> My się musimy wspierać. Tu jak godają z cesaroki, cesaroki to są taki ludzie, co se nie dają i się wspierają. Arturo, wspierasz? A skądżeś ty je też Stela?
Stela.
No widzicie, także w Stelokach jest siła. Eee, no i pozdrawiam was serdecznie z restauracji w Cieszyna, w Cieszynie. Przychodźcie na Głęboką. No i życzę smacznego. Do usłyszenia. Pozdrawiam.